Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozpołowić taki silnik, gdy już mamy do takiego stanu rozebranego. Oczywiście tutaj nie ma całej przekładni CVT, nie ma uślizgu od napinacza łańcuszka rozrządu, jest ślizg ze śrubą wyjęty, nie ma wariatora, nie ma zębatki od rozruchu nożnego, nie ma rozrusznika, nie ma tutaj całego mechanizmu pompy oleju, nie ma mechanizmu od rozrusznika. Tutaj klin na wale zostawiam, nie trzeba go zdejmować teraz. Rozbiórka takiego silnika jest bardzo prosta, aczkolwiek również skomplikowana, ponieważ tutaj musimy się dobrze przypatrzeć i odkręcamy tą i tą śrubę, ponieważ resztę śrub odkręciliśmy. Zdejmujemy tą połówkę dopiero z drugiej strony, ponieważ tutaj pasowanie łożyska wału z tej strony, od strony wariatora jest bardzo ciasne i musimy tutaj sobie nagrzać dobrze, solidnie ten karter i wtedy dopiero wał bez problemu nam wyjdzie. I robimy to oczywiście na dwóch skrzyneczkach, jakiś, żeby po prostu czop wału wystawał i żebyśmy mogliśmy w tej pozycji wyciągać wał, ponieważ jest w środku łańcuszek i tak będzie łatwiej. Także klucz ósemka, odkręcamy tą śrubę oraz tą. I zobaczcie, one są tej samej długości. Jakby ktoś nie miał takiej śrubki, to będzie wiedział, jaką ma kupić. Tutaj są śruby o długości 50 mm. I teraz możemy delikatnie postukać, ponieważ będzie trzymała nam tutaj uszczelka. Od góry, od dołu. Tutaj na dole mamy taką wypustkę, w którą to możemy chlupać. I ta połówka, tak jak mówię, schodzi bez najmniejszych oporów. O, widzicie, jest zdjęta. Tutaj w środku nic nie ma, oprócz tulejek ustalających. I wał, no tak jak mówiłem, gdy jest nowy silnik, trzeba to podgrzewać. Tutaj widzę, że się ruszył i że się rusza, także nie trzeba tego podgrzewać, tylko musimy go obrócić. Po co to robię? Już Wam mówię. Łańcuszek chwycił nam teraz zębatkę i chodzi o to, żeby łańcuszek wepchać bardziej tam do środka, żeby on swobodnie nam opuścił tą zębatkę, żeby jej po prostu nie trzymał. Także ja sobie wkładam śrubokręt, rozszerzam ten łańcuszek i teraz wał bez problemu mi wyszedł. I jak widzicie, od strony rozrządu mamy zębatkę, gdzie pracuje łańcuszek. Tutaj on nigdy nie pracuje. Widzimy, iż łożysko było złapane, przegrzane i po prostu stanęło i pociągło łożysko po bieżni, dlatego tak pewnie też wyszedł ten wał. Z drugiej strony mamy po tej zębatce chodzi sobie pompa oleju, dokładnie łańcuszek. Także odkładamy wał, za chwilę wał spakujemy i teraz łańcuszek możemy normalnie sobie ściągnąć, jak tam chcecie.
No i tyle, taki prosty trik, aczkolwiek dużo osób o tym nie wie. Jeśli tu od razu jesteśmy, po prawej stronie zawsze są dłuższe szpilki, a po lewej stronie są krótsze. I w szczególności gdy są świeże te silniki, gdy wał pada na przykład, to tutaj bieżnie trzeba podgrzać. Możemy grzać z tej strony opalarką, z drugiej strony aluminium i tak ma o tyle fajną strukturę, iż szybko przewodzi ciepło. I gdy na przykład będziemy tutaj grzać, to te ciepło za chwilę będzie tutaj u góry. I jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz. Jak widzicie, szpilki są montowane tą stroną, takim zakończeniem, a nie tym, ponieważ te szpilki mają dwa zakończenia i montujemy właśnie tym zakończeniem do karteru.